Istnieje pewna prawda o wodzie święconej, z której niewielu katolików zdaje sobie sprawę. Jest to prawda tak wstrząsająca, że gdy w XIV wieku objawiła ją święta Brygida Szwedzka, biskupi zamilkli, a wierni w całej Europie zadrżeli na samą myśl o tym, co opisała. Nie mówimy tu o pobożnej legendzie czy wymyślonej historii, mającej na celu straszenie dzieci. Mówimy o objawieniach zbadanych przez najwybitniejszych teologów Kościoła, zatwierdzonych przez papieży i do dziś pozostających jednymi z najbardziej szanowanych pism mistycznych w katolicyzmie. W samym centrum tych wizji znajduje się przerażający obraz, który na zawsze zmienił sposób, w jaki Kościół rozumie walkę duchową. Co dzieje się w świecie duchowym, gdy grzesznik, osoba żyjąca w grzechu śmiertelnym bez skruchy i chęci poprawy, używa wody święconej we własnym domu? To, co święta Brygida zobaczyła tamtej nocy, rzuca zupełnie nowe światło na sakramentalia. Zmieniło to sposób, w jaki święci i doktorzy Kościoła tłumaczą niewidzialną bitwę toczącą się w każdym katolickim domostwie. A dziś, ponad 600 lat później, ta wizja pozostaje równie aktualna, a może nawet bardziej paląca niż kiedykolwiek wcześniej. Miliony katolików na całym świecie posiadają w domach kropielnice lub buteleczki z wodą święconą. Miliony czynią znak krzyża po przebudzeniu, przed wyjściem do pracy czy kładąc się spać. Ale ilu z nich tak naprawdę rozumie, co w tym momencie czyni i ilu używa tego świętego sakramentalium w sposób, który zamiast odstraszać demony w rzeczywistości je karmi? Święta Brygida poznała odpowiedź i to, co ujrzała, jest doprawdy przerażające. Zanim jednak odsłonimy przed wami tę wizję, musicie zrozumieć, kim była ta niezwykła kobieta. Bo Brygida nie była zwyczajną wizjonerką, nie była osobą, która pewnego dnia obudziła się, twierdząc, że słyszy głosy z nieba. Urodziła się około 1303 roku w wyżynnym regionie Szwecji, jako córka jednej z najszlachetniejszych rodzin w kraju, spokrewniona z samym rodem królewskim. Od najmłodszych lat wyróżniała się spośród rówieśników. Już w wieku 7 lat zaczęła doświadczać wizji Chrystusa ukrzyżowanego. Nie były to mgliste sny ani dziecięce wyobrażenia, lecz wyraźne, ostre, szczegółowe obrazy Pana przybitego do krzyża, krwawiącego i cierpiącego. Wyobraźcie sobie siedmioletnią dziewczynkę, która budzi się w środku nocy, widząc Jezusa pokrytego ranami i słysząc Jego głos wyjaśniający ciężar ludzkich grzechów. Taka właśnie była Brygida. Te wizje nigdy nie ustały, towarzyszyły jej przez całe życie, kształtując jej duszę. W wieku 13 lat została wydana za mąż za Ulfa Gudmarsona, młodego szlachcica. I tu dzieje się coś niezwykłego. Zamiast porzucić życie duchowe na rzecz obowiązków małżeńskich, Brygida przekształciła swój dom w sanktuarium modlitwy. Ona i Ulf doczekali się 8 dzieci.
Mimo to prowadziła życie pełne intensywnej pokuty, miłosierdzia i komunii z Bogiem. Jedno z jej dzieci, Katarzyna, również została później wyniesiona na ołtarze jako święta. Pomyślcie tylko, jak potężna musiała być wiara w tym domu, gdzie matka regularnie otrzymywała bezpośrednie przesłania z nieba, a jednocześnie twardo stąpała po ziemi, wychowując liczną rodzinę. To właśnie ta bliskość z Bogiem i głębokie zrozumienie życia rodzinnego sprawiają, że jej przestrogi są tak ważne dla nas dzisiaj. Zanim przejdziemy do sedna tej mrożącej krew w żyłach wizji i dowiemy się, jak unikać błędów, które mogą kosztować nas wieczność, mam do was prośbę. Napiszcie w komentarzach, z jakiego miejsca na świecie oglądacie ten materiał. Chcemy wiedzieć, dokąd dociera to ważne przesłanie. Po około 20 latach małżeństwa mąż Brygidy, Ulf, zmarł. To właśnie wtedy jej życie przybrało jeszcze bardziej niezwykły obrót. Została wdową pokutnicą, porzuciła swoje bogactwa i całkowicie poświęciła się modlitwie oraz dziełom miłosierdzia. Wówczas wizje nasiliły się w sposób dramatyczny. Przez blisko 30 lat, od 1344 roku aż do śmierci w 1393 roku, dyktowała swoje objawienia spowiednikom. Rezultatem tego jest monumentalne dzieło Liber Caelestis, czyli Księga Niebiańska, znana również jako Objawienia Świętej Brygidy. To 8 kompletnych ksiąg wizji, dialogów z Chrystusem, nauk o niebie, piekle, czyśćcu, a także o demonach i ich taktykach. Ale, co najważniejsze dla nas dzisiaj, są tam też zapiski o sakramentaliach i ich prawdziwej mocy. Te objawienia nie zostały ukryte w jakimś zakurzonym klasztorze. Trafiły prosto do papieża, zostały przebadane przez najwybitniejszych teologów tamtych czasów. Jan z Torquemady, który później został kardynałem, skrupulatnie przestudiował każdą wizję, każde słowo, a jego wniosek był jednoznaczny. Objawienia świętej Brygidy są w pełni zgodne z wiarą katolicką. W 1321 roku papież Bonifacy IX kanonizował Brygidę, a wieki później, w 1999 roku, święty Jan Paweł II ogłosił ją patronką Europy, stawiając ją w jednym rzędzie z takimi gigantami ducha jak święty Benedykt czy święta Katarzyna ze Sieny. Chrystus objawił jej szczegóły swojej męki, które otrzymało niewielu mistyków. Powiedział jej, że podczas biczowania i tortur otrzymał na swoje ciało dokładnie 548 ciosów. Ta precyzyjna liczba stała się podstawą do szerzenia specjalnego nabożeństwa ku czci Najświętszych Ran. Ta intymność z cierpieniem Chrystusa naznaczyła całą duchowość Brygidy. Ona nie widziała Pana z daleka, nie otrzymywała ogólnych, mglistych przesłań, widziała każdą kroplę krwi, czuła w swojej własnej duszy ciężar tego, co Chrystus wycierpiał dla ludzkości. I to właśnie ta sama Brygida, tak bliska Chrystusowi, tak zjednoczona z Jego cierpieniem, otrzymała objawienia o tym, co dzieje się, gdy grzesznicy używają rzeczy świętych w sposób hipokrycki.
Wiarygodność tych przekazów nie mogłaby być wyższa. Zanim jednak zagłębimy się w samą wizję świętej Brygidy, musicie zrozumieć coś absolutnie fundamentalnego. Coś, czego większość katolików nigdy się nie nauczyła, albo nauczyła się powierzchownie i po prostu zapomniała. Woda święcona to nie jest amulet. To nie jest magiczny przedmiot, który działa sam z siebie. To nie jest katolicki przesąd. Woda święcona jest sakramentalium. Zrozumienie, co to oznacza, jest kluczem do pojęcia tego, co zobaczyła szwedzka mistyczka. Kościół definiuje sakramentalia jako święte znaki, które są podobne do sakramentów. Mają one za zadanie przygotować ludzi na przyjęcie głównego efektu sakramentów i uświęcać różne okoliczności życia. Należą do nich różaniec, medaliki, szkaplerze, popiół w środę popielcową, poświęcone świece i właśnie woda święcona. Istnieje jednak kluczowa różnica, której wielu nie dostrzega. Sakramenty takie jak chrzest, Eucharystia czy spowiedź działają ex opere operato. Oznacza to, że udzielają łaski przez sam fakt wykonania czynności, niezależnie od świętości szafarza, a do pewnego stopnia nawet niezależnie od dyspozycji przyjmującego, pod warunkiem, że nie stawia on przeszkód. Kiedy kapłan odprawia mszę, nawet jeśli jest grzesznikiem, chleb i wino naprawdę stają się ciałem i krwią Chrystusa. Z sakramentaliami jest inaczej. Nie działają one automatycznie. Ich skuteczność zależy od dwóch rzeczy. Modlitwy Kościoła i, co najważniejsze, dyspozycji osoby, która ich używa. Pozwólcie, że to powtórzę. Dyspozycji osoby, która ich używa, oznacza to, że ta sama woda święcona użyta przez dwie różne osoby może mieć zupełnie odwrotne skutki. Dla kogoś, kto używa jej z wiarą, czcią i pragnieniem nawrócenia, może być potężnym kanałem łaski. Dla kogoś, kto traktuje ją jak magiczny talizman, bez skruchy, bez zmiany życia, może stać się czymś zupełnie innym. Aby to zrozumieć, musimy najpierw spojrzeć na realną moc wody święconej, gdy jest używana poprawnie, ponieważ ta moc jest doprawdy ogromna. W tradycyjnych obrzędach błogosławieństwa wody Kościół nie ogranicza się do zwykłego pobłogosławienia płynu. Kapłan dokonuje egzorcyzmu soli, która zostanie zmieszana z wodą. Tak, egzorcyzmu, używając starożytnych, potężnych formuł naładowanych duchowym autorytetem. W tradycyjnej formule kapłan mówi o soli, aby stała się zbawieniem dla wierzących, przynosząc zdrowie duszy i ciała oraz aby odpędziła wszelkie zjawy i złość szatana oraz każdego ducha nieczystego. Czy słyszeliście to? Odpędzić wszelką złość szatana. To nie jest język poetycki, to nie jest religijna metafora. To deklaracja wojny duchowej. A kiedy woda i sól zostają zmieszane, Kościół wyraźnie prosi, aby gdziekolwiek ta woda zostanie pokropiona, wszelki atak nieprzyjaciela został odparty. Święci potwierdzają tę moc wielokrotnie. Święta Teresa z Avila, jedna z największych mistyczek w historii i doktor Kościoła, pisała w swojej autobiografii, że często była dręczona przez demony.
Doświadczała przerażających ataków i niszczącej wewnętrznej udręki. Odkryła jednak coś niezwykłego. Napisała: z długiego doświadczenia nauczyłam się, że nie ma nic lepszego niż woda święcona, by zmusić diabły do ucieczki. Nic. Nie powiedziała niewiele rzeczy. Powiedziała nic. Nic nie jest tak skuteczne jak woda święcona. Święty Jan Vianney, słynny proboszcz z Ars, również cierpiał z powodu ciągłych ataków demonicznych. Niewyjaśnione hałasy na plebanii, przesuwanie łóżka, tajemnicze pożary, nocne niepokoje trwające godzinami. I co robił? Kropił wszystko wodą święconą, ponieważ wiedział, jaką nienawiścią demony darzą to sakramentalium. Egzorcyści potwierdzają to w swojej posłudze uwalniania. Regularnie są świadkami gwałtownych reakcji złych duchów na kontakt z wodą święconą, nie dlatego, że woda ma magiczną moc, ale dlatego, że reprezentuje ona zwycięstwo Chrystusa, chrzest i egzorcyzm zawarty w jej błogosławieństwie. Tradycja zabierania wody święconej do domu jest bardzo stara, sięga pierwszych wieków chrześcijaństwa. To nie był przesąd, to była praktyczna wiara, wnoszenie ochrony i błogosławieństwa Kościoła pod własny dach. Ale tutaj pojawia się problem, który święta Brygida zobaczyła z przerażającą jasnością. Była noc w Rzymie. Święta Brygida, oddana całkowicie Bogu, trwała na modlitwie. Jak to często bywało, weszła w stan głębokiej kontemplacji. I wtedy Chrystus zaczął jej pokazywać coś wstrząsającego. W objawieniach Jezus opisuje Brygidzie duchową rzeczywistość pewnych ludzi. Mówi o osobach, które czczą Go tylko zewnętrznie. Ludziach, którzy wykonują religijne gesty, używają świętych przedmiotów, w oczach świata uchodzą za pobożnych, ale wewnątrz. Wewnątrz nienawidzą dzieł Bożych. Traktują słowa Boga jak smutek i próżność, a co najstraszniejsze, obejmują diabła z miłością. Chrystus nie mówi tutaj o ateistach. Nie mówi o ludziach, którzy otwarcie odrzucają wiarę. Mówi o ludziach religijnych, o tych, którzy chodzą do kościoła, mają wodę święconą w domu, robią znak krzyża. W pierwszej księdze objawień, w rozdziale 3, Jezus opisuje ludzi, którzy dają jałmużnę i czczą Go wargami, ale robią to wszystko tylko po to, by zyskać sukces w świecie, by wydawać się dobrymi, by dostać to, czego chcą. Podczas gdy wykonują te na pozór pobożne czynności, trwają w grzechu. Nie nawracają się, nie żałują, nie zmieniają się, żyją tak samo jak wcześniej, ale teraz z nałożoną warstwą religijności, jakby to była fasada, jakby sakramentalia były ochronnymi amuletami działającymi automatycznie. Wtedy Chrystus używa obrazu, który szokuje nawet dzisiaj. Porównuje ten rodzaj służby religijnej do kogoś, kto płaci wrogowi, by ten zabił jego własnego syna. Przeczytajcie to jeszcze raz. Używanie rzeczy świętych bez nawrócenia porównuje do płacenia mordercy za zabicie własnego dziecka. Dlaczego? Ponieważ taka osoba wykorzystuje kult Boga na korzyść diabła. Przekształca coś świętego w narzędzie nieprzyjaciela. Bluźni swoimi czynami, nawet jeśli jej słowa wydają się pobożne.
Wyobraźcie sobie teraz, jak to odnosi się do wody święconej. Ktoś żyje w grzechu śmiertelnym. Nie ma zamiaru się spowiadać, porzucić zdrady, kłamstwa czy nienawiści. Wraca do domu i przy wejściu zamacza palce w kropielnicy. Robi znak krzyża, zewnętrznie akt wiary, wewnętrznie brak skruchy. Co święta Brygida widziała w tym momencie? W wizjach Brygidy zasłona rzeczywistości często opadała, ukazując świat duchowy. To, co widziała wokół grzeszników, było przerażające. Demony. Nie jeden czy dwa, ale całe tłumy demonów otaczających te dusze, oskarżających je, czekających tylko na moment śmierci, by pociągnąć je ku potępieniu. W czwartej księdze objawień w rozdziale 7 opisuje wizję sądu nad duszą. Sceneria jest imponująca. Niebo jawi się jako wspaniały pałac, Chrystus jaśnieje jak słońce. Jest tam anioł broniący duszy i Maryja, wstawiająca się za nią. Ale jest też ktoś inny. Demon opisany jako oskarżający Etiopczyk, używając języka tamtych czasów, by opisać coś mrocznego i odrażającego. Ten demon nie milczy. Przedstawia oskarżenia z niebywałą, wręcz sądową precyzją. Zna każdy grzech, każde zaniedbanie, ale przede wszystkim każdy moment, w którym osoba użyła rzeczy świętej w sposób świętokradczy. Demon wie, ile razy ta osoba zrobiła znak krzyża bezmyślnie. Ile razy użyła wody święconej jako automatycznego rytuału, planując jednocześnie kolejny grzech. Przedstawia to wszystko przed boskim trybunałem. Święta Brygida widziała duszę drżącą przed listą własnych przewinień. Widziała, jak gesty, które wydawały się nieznaczące, znak krzyża zrobiony z przyzwyczajenia, bezmyślne pokropienie domu, stawały się dowodami potępienia. Demony obserwują te akty religijnej hipokryzji. Widzą, że człowiek używa świętości jak amuletu i to ich wcale nie odstrasza. Przeciwnie, to je karmi. Ponieważ każdy akt religijny, wykonany bez nawrócenia, jest nowym bluźnierstwem, nowym dowodem na to, że ta dusza jest bliższa im niż Bogu. Aby to lepiej zrozumieć, Chrystus dał Brygidzie obraz duszy jako domu. Dom ten ma prawowitego właściciela, Boga. Ale co się dzieje, gdy wchodzi grzech śmiertelny? Dom nie staje się pusty, zostaje zajęty przez dzikich lokatorów. Jezus mówił w Ewangelii o duchu nieczystym, który wraca do wymiecionego i ozdobionego domu, przyprowadzając ze sobą 7 innych duchów złośliwszych od siebie. Brygida widziała to dosłownie. Widziała dusze, które otworzyły drzwi przez grzech. A teraz pomyślcie, kropienie fizycznego domu wodą święconą, podczas gdy duchowy dom, dusza, jest pełen demonów. To jak zamykanie drzwi na klucz przed złodziejami, podczas gdy złodziej już siedzi w salonie. Co gorsza, ten gest staje się dodatkową obrazą. Aby jeszcze lepiej zobrazować powagę tej sytuacji, pozwólcie, że opowiem wam inną historię z objawień świętej Brygidy. Historię, która ukazuje skrajne przeciwieństwo, a jednak prowadzi do podobnie niebezpiecznych wniosków. W wizjach mistyczki pojawia się postać pewnego mężczyzny.
Był on szlachetnie urodzony, szanowany przez społeczeństwo, bogaty i wpływowy. Jednak w ukryciu dokonał czegoś strasznego, sprzedał się diabłu i nie mówię tu o metaforze. On dosłownie zawarł pakt. Oddał swoją duszę w zamian za przyjemności, władzę i bogactwa. Żył tak przez 60 lat. Przez 6 dekad nie przyjmował sakramentów, nie używał wody święconej, a jeśli to robił, to tylko na pokaz, by zachować pozory. Żył otwarcie dla zła. Gdy nadeszła godzina śmierci, Brygida zobaczyła walkę o jego duszę. Demony otoczyły jego łoże, roszcząc sobie prawa do tego, co należało do nich na mocy paktu. Ciemność gęstniała, potępienie wydawało się nieuniknione. Ale wtedy stało się coś nadzwyczajnego. Chrystus nakazał Maryi i świętym wstawiać się za nim. Boże miłosierdzie interweniowało. W ostatnich chwilach ten człowiek, który służył diabłu przez całe życie, otrzymał szansę na nawrócenie. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ ta historia obnaża strategię demona. Złym duchom jest wszystko jedno, czy jesteś jawnie zły, czy ukrywasz zło pod płaszczykiem religijności. Ważne, że jesteś oddzielony od Boga. Różnica polega na tym, że człowiek, który zaprzedał duszę diabłu, wiedział, co robi. Nie miał złudzeń. Wiedział, że jego sytuacja jest tragiczna. Natomiast katolik, który używa wody święconej bez nawrócenia, żyje w niebezpiecznej iluzji. Myśli, że jest bezpieczny. Sądzi, że jego religijne gesty coś znaczą. Uważa, że może nadal grzeszyć, bo przecież ma kropielnicę przy wejściu i czasem odmówi różaniec. To samo zadowolenie jest śmiertelną pułapką, często groźniejszą niż jawny pakt, bo usypia czujność aż do momentu, gdy jest za późno. Czym jednak dokładnie jest grzech śmiertelny i dlaczego tak drastycznie wpływa on na skuteczność sakramentaliów? Nauka Kościoła jest w tej kwestii jasna. Grzech śmiertelny zrywa miłość w sercu człowieka. Oddziela go od Boga. Pozbawia łaski uświęcającej. Oznacza to, że osoba w stanie grzechu śmiertelnego jest duchowo martwa. Nie martwa w tym sensie, że nie może zostać zbawiona. Póki żyje, zawsze jest nadzieja. Jest martwa w tym sensie, że boskie życie w jej duszy zgasło. Przyjaźń z Bogiem została zerwana. Taka osoba może wciąż otrzymywać pewne łaski uczynkowe. Bóg może wysyłać natchnienia wzywające do nawrócenia, ale nie jest ona dzieckiem Bożym w pełni tego słowa znaczeniu. Aby grzech był śmiertelny, muszą zostać spełnione trzy warunki. Poważna materia, pełna świadomość i dobrowolna zgoda. Przykłady są powszechne. Opuszczanie niedzielnej mszy świętej bez ważnego powodu, relacje seksualne poza małżeństwem, korzystanie z pornografii, żywienie głębokiej nienawiści do bliźniego, poważne oszczerstwa czy praktyki okultystyczne. Jeśli żyjesz w którymkolwiek z tych grzechów i nie wyspowiadałeś się szczerze, nie masz mocnego postanowienia poprawy, to tkwisz w grzechu śmiertelnym.
W takim stanie woda święcona, której używasz, nie działa tak, jak powinna. Nie dlatego, że straciła swoją moc, ale dlatego, że ty zamknąłeś swoją duszę na tę moc. To tak, jakby ktoś cierpiał na śmiertelną chorobę nowotworową i zamiast poddać się leczeniu, brał witaminy. Witaminy są dobre, mogą nawet chwilowo wzmocnić, ale nie wyleczą raka. Potrzebujesz prawdziwej terapii, operacji na otwartym sercu. W życiu duchowym tą operacją jest spowiedź, żal za grzechy i nawrócenie. Bez tego sakramentalia są jedynie powierzchownym zabiegiem kosmetycznym na martwym ciele. Na podstawie objawień świętej Brygidy i nauczania świętych możemy zrekonstruować to, co dzieje się w świecie duchowym, gdy grzesznik wraca do domu. Wyobraźcie sobie tę scenę. Kobieta w grzechu śmiertelnym wchodzi do mieszkania. Spędziła dzień na plotkach, kłamstwach, może karmiła w sercu nienawiść, nie planuje zmiany. Grzech jest dla niej rutyną, tak normalną jak mycie zębów. Przy wejściu zanurza palce w wodzie święconej, mechanicznie czyni znak krzyża. Co widzą demony? Woda jest prawdziwa, egzorcyzmowana, więc demony czują jej moc. Gdyby ta osoba była w stanie łaski, uciekłyby w popłochu. Ale ta dusza jest dla nich otwarta. To tak jakby próbowała zamknąć drzwi frontowe na zasuwę, podczas gdy tylne okna są wyważone na oścież. Demony mogą czuć dyskomfort z powodu świętości wody, ale nie muszą uciekać. Co więcej, obserwują ten gest religijnej hipokryzji z czymś, co można nazwać diaboliczną satysfakcją. To jest właśnie ta przerażająca ironia. Woda święcona została stworzona, by walczyć z demonami. A jednak w rękach niepokutującego grzesznika staje się kolejnym instrumentem oskarżenia. Zły duch myśli, ona wie, co jest słuszne. Ma dostęp do łaski, używa świętych znaków, a mimo to wybiera mnie swoim życiem. Święta Brygida widziała demony krążące wokół takich ludzi jak sępy, notujące każde takie zdarzenie. W dniu sądu te same krople wody święconej, które miały być błogosławieństwem, staną się dowodem w procesie przeciwko duszy. Używała wody 1000 razy, ale nigdy się nie nawróciła. Będą krzyczeć oskarżyciele. I to jest wizja, która powinna wstrząsnąć każdym z nas. Czy ten obraz jest przerażający? Tak, i ma taki być. Ale byłoby błędem kończyć w tym miejscu, byłoby błędem zostawić was tylko ze strachem. Objawienia świętej Brygidy nie służą bowiem tylko ukazaniu Bożej sprawiedliwości, ale przede wszystkim Jego nieskończonego miłosierdzia. Chrystus nie pokazał tych wizji, by potępić grzeszników bez nadziei, ale by ich obudzić, póki jest czas. Pamiętacie człowieka, który zaprzedał duszę na 60 lat? Nawet dla niego dostępna była łaska. Ta sama łaska jest dostępna teraz dla ciebie. Jeśli rozpoznałeś siebie w tym opisie, jeśli używasz wody święconej, ale żyjesz w grzechu, rozwiązaniem nie jest wyrzucenie kropielnicy. Rozwiązaniem jest wyrzucenie grzechu. Idź do spowiedzi. Dziś, najpóźniej w tym tygodniu. Wyznaj grzechy szczerze, z prawdziwym żalem. Wróć do stanu łaski i wtedy Wtedy twoja woda święcona zadziała z pełną mocą, stanie się potężną bronią, tarczą dla twojego domu, murem ogniowym przeciwko złu. Demony, które dziś śmieją się z twojej hipokryzji, uciekną w przerażeniu, gdy wyjdziesz z konfesjonału czysty. Święta Brygida widziała Matkę Bożą walczącą o duszę swoich dzieci. Maryja chce twojego zbawienia. Nie ma znaczenia, jak długo żyłeś w błędzie. Jedna szczera spowiedź wymazuje wszystko. Prawdziwe nawrócenie zmienia wszystko. Nie traktuj religii jak teatru. Niech twoja woda święcona nie będzie pustym gestem, ale pieczęcią twojej przynależności do Boga. Chrystus czeka. Konfesjonały są otwarte. Nie zwlekaj. Święta Brygido, patronko Europy, módl się za nami. Święta Tereso, któraś poznała moc wody święconej, módl się za nami. Panie Jezu Chryste, źródło wszelkiej łaski, zmiłuj się nad nami. Amen.